Świat Elmor można nazwać bajką w bajce, ponieważ funkcjonuje jak zamknięty, absurdalny wszechświat z własną logiką. Z pozoru przypomina zwyczajne miasto. Są tam domy, szkoła, centra handlowe i miejsca pracy. Jednak mieszkają w nim postacie wyglądające, jakby pochodziły z zupełnie różnych bajek i stylów animacji. Ta różnorodność sprawia wrażenie chaosu, ale jednocześnie buduje wyjątkowość spójność świata. Elmor staje się metaforą współczesnej rzeczywistości, pełnej sprzeczności, nadmiaru bodźców i dziwnych zasad, które wszyscy akceptują jako normalne. Twórcy wykorzystują ten świat, aby w humorystyczny sposób komentować codzienne problemy, takie jak presja w szkole, relacje rodzinne czy wpływ społeczeństwa. Dzięki temu widz ma poczucie, że ogląda coś więcej niż zwykłą kreskówkę, to opowieść o prawdziwym świecie ukrytą pod warstwą absurdu i żartu. Rodzina Gumballa stanowi centrum całego serialu, jest jednym z głównych powodów jego popularności. Wattersonowie są bardzo przerysowani, ale jednocześnie zaskakująco realistyczni. Mama Nicole jest ambitna, zapracowana i często przeciążona odpowiedzialnością, co odzwierciedla problemy wielu dorosłych widzów. Tata Richard to postać skrajnie leniwa i dziecinna, ale dzięki temu pokazuje absurd współczesnego podejścia do dorosłości i pracy. Gumball i Darwin funkcjonują w tym chaosie jako typowe dzieci, popełniające błędy, uczą się na nich i próbują zrozumieć świat dorosłych. Rodzina w serialu nie jest idealna, często się kłóci, popełnia błędy, ale mimo wszystko trzyma się razem. To sprawia, że widz może się z nim utożsamiać i traktować ich nie jak postacie z bajek, lecz jak krzywe, zabawne odbicie prawdziwej rodziny. Miasto Elmor jest pełne postaci, które wyglądają jak żywe bajki, co sprawia, że świat serialu jest niezwykle bogaty i różnorodny. Każdy bohater wydaje się pochodzić z innego stylu animacji lub zupełnie innej opowieści. Są tam postacie rysunkowe, trójwymiarowe, realistyczne, a nawet przypominające przedmioty codziennego użytku. Dzięki temu Elmor wygląda jak miejsce, w którym spotyka się różne bajkowe światy naraz. Ten chaos wizualny nie jest przypadkowy, lecz podkreśla temat serialu, czyli różnorodność i brak jednego schematu w rzeczywistości. Postacie drugoplanowe, mimo że często pojawiają się tylko na chwilę, mają własne charaktery, problemy i historie. Widz ma wrażenie, że każda z nich mogłaby być bohaterem osobnej bajki. To sprawia, że Elmor żyje własnym życiem, nie jest jedynie tłem dla przygód Gumballa. Świat serialu wydaje się nieskończony i pełen możliwości, co zachęca widza do ciągłego odkrywania nowych postaci i sytuacji. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów niesamowitego świata Gumballa jest świadomość bohaterów, że są częścią kreskówki. Postacie często łamią czwartą ścianę, komentują wydarzenia tak, jakby wiedziały, że są obserwowane albo zauważają absurd własnego świata. Dzięki temu serial staje się nie tylko opowieścią, ale także żartem z samej formy bajki. Twórcy wykorzystują ten zabieg, aby bawić się konwencją, parodiować inne seriale i otwarcie krytykować schematy typowe dla animacji dziecięcych. Widz ma poczucie, że ogląda historię, która nie traktuje siebie zbyt poważnie, ale jednocześnie jest bardzo świadoma tego, co robi. Taka forma humoru rozwija u odbiorcy dystans i uczy krytycznego patrzenia na media. Świadomość bycia kreskówką sprawia, że świat Elmor wydaje się jeszcze bardziej absurdalny, ale jednocześnie bardziej inteligentny. To właśnie ten metahumor sprawił, że serial zyskał uznanie również wśród starszej publiczności. Niesamowity świat Gumballa opiera się na zestawieniu zwyczajnych, codziennych problemów z całkowicie zwykłym i absurdalnym światem. Bohaterowie mierzą się z sytuacjami dobrze znanymi każdemu widzowi, takimi jak sprawdziany, konflikty z rówieśnikami czy próba zaimponowania innym. Różnica polega na tym, że to problemy rozgrywają się w rzeczywistości, gdzie wszystko może się wydarzyć, a logika często przestaje obowiązywać. Dzięki temu zwykłe sytuacje nabierają humorystycznego, a czasem nawet filozoficznego charakteru. Serial pokazuje, że emocje i trudności są uniwersalne, niezależnie od tego, czy przeżywa je niebieski kot, ryba z nogami czy balon. Absurd świata Elmor podkreśla, jak skomplikowane i niezrozumiałe potrafi być dorastanie. To połączenie normalności z chaosem sprawia, że widz łatwo odnajduje w historii własne doświadczenia, mimo bajkowej formy. Relacja między Gumballem a Darwinem jest emocjonalnym sercem całego serialu i jednym z jego najważniejszych elementów. Choć nie są biologicznymi braćmi, ich więź jest silniejsza niż w wielu idealnych bajkowych rodzinach. Gumball często działa impulsywnie, popełnia błędy i wpada w kłopoty, natomiast Darwin jest bardziej wrażliwy, empatyczny i próbuje łagodzić konflikty. Różnice charakterów prowadzą do kłótni, zazdrości i nieporozumień, ale jednocześnie uczą bohaterów odpowiedzialności za siebie nawzajem. Serial pokazuje, że prawdziwe rodzeństwo to nie brak konfliktów, lecz lojalność i wsparcie w trudnych momentach. W wielu odcinkach to właśnie ich przyjaźń ratuje sytuację, nawet jeśli wcześniej sami ją skomplikowali. Dzięki tej relacji widz może zaobserwować proces dorastania, naukę empatii i znaczenie bliskiej więzi. To sprawia, że absurdalne przygody nabierają emocjonalnej głębi i zostają w pamięci na dłużej. Postacie drugoplanowe w niesamowitym świecie Gumballa mają swoje własne historie i charaktery, dzięki czemu świat Elmor wydaje się pełen życia i różnorodności. Nawet bohaterowie pojawiający się tylko w jednym odcinku mają swoje unikalne cechy, problemy i zabawne przygody, co sprawia, że miasto staje się bardziej realistyczne i zamieszkałe. Twórcy często nadają im kłótnie, ale wyraziste wątki, które mogą równocześnie śmieszyć i uczyć czegoś o relacjach międzyludzkich czy o codziennych sytuacjach. Dzięki temu widz czuje, że każda postać, niezależnie od roli w głównym wątku, ma swoje miejsce w świecie serialu. To sprawia, że historia Gumballa i jego rodziny nie wydaje się jednym z centrum uwagi. Cały świat funkcjonuje równolegle, jest pełen przygód. Takie podejście buduje wrażenie, że Elmor to miejsce prawdziwe i żywe, gdzie każdy bohater, nawet najmniejszy, może stać się ważny w odpowiednim momencie. Jednym z kluczowych elementów popularności niesamowitego świata Gumballa jest ogromny potencjał memiczny, który sprawił, że serial szybko zyskał popularność w internecie. Wiele scen, cytatów i absurdalnych sytuacji nadaje się idealnie do tworzenia memów, gifów i krótkich filmów, które szybko rozprzestrzeniają się w mediach społecznościowych. Humor serialu, często bazujący na przesadzie, ironii i absurdzie, trafia nie tylko do dzieci, ale również do nastolatków i dorosłych, którzy aktywnie dzielą się zabawnymi fragmentami online. Memiczność Gumballa sprawia, że nawet osoby, które nigdy nie oglądały całego odcinka, znają przynajmniej niektóre sceny lub cytaty, co dodatkowo buduje jego kultowy status. Internet stał się więc platformą, dzięki której serial dociera do szerszej publiczności, absurdalne przygody Gumballa stają się częścią popkultury. Twórcy w pewnym stopniu świadomie korzystali z tego efektu, tworząc sceny krótkie, zabawne i łatwe do zapamiętania, co przyczyniło się do ogromnej popularności serialu w świecie. Autentyczna pasja twórców niesamowitego świata Gumballa jest jednym z najważniejszych powodów, dla których serial zdobył tak ogromną popularność. Widać, że każdy element od scenariusza przez ambicje po dobór dźwięku i humor był tworzony z pełnym zaangażowaniem i pomysłem, a nie według sztywnych schematów produkcji masowych. Twórcy nie traktowali widza jak kogoś mniej inteligentnego, dzięki czemu serial jest pełen inteligentnych żartów, odniesień do popkultury i subtelnych aluzji, które doceniają starsi widzowie. Humor bywa absurdalny, a fabuła czasem nieprzewidywalna, co nadaje serialowi świeżości i wyjątkowego charakteru. W połączeniu z głębią emocjonalną postaci, staranne wykreowanym świecie Elmore i nietypową estetyką animacji daje to efekt, że widzowie czują, iż mają do czynienia z czymś wyjątkowym. Ta autentyczność i twórcza wolność sprawiają, że niesamowity świat Gumballa nie tylko bawi, ale również inspiruje i pozostaje w pamięci na długo po obejrzeniu odcinka. Innowacyjne podejście do formy i eksperymenty wizualne przyciągają widzów swoją oryginalnością. Bajka dzisiejszego odcinka nie bała się mieszać różnych technik animacji, stylów graficznych i elementów C G I w jednym odcinku. Taka wizualna mieszanka była wcześniej rzadko spotkana w serialach dla dzieci i młodzieży, dzięki czemu serial wyróżniał się na tle innych produkcji. Każdy odcinek mógł zaskoczyć czymś nowym, zarówno stylem animacji, jak i kreatywnym wykorzystaniem muzyki czy efektów dźwiękowych. Ta nieprzewidywalność sprawiła, że widzowie wracali do kolejnych odcinków z ciekawością, nigdy nie wiedząc, co ich czeka. W rezultacie serial nie tylko bawił, ale także inspirował i przyciągał osoby interesujące się sztuką animacji oraz kreatywnymi eksperymentami wizualnymi. Jeden z powodów popularności niesamowitego świata Gumballa jest sposób, w jaki twórcy bawili się językiem i nazwami. Serial pełen jest neologizmów, dziwacznych zestawień słów i absurdalnych nazw własnych, które brzmią zabawnie, zaskakują i pozostają w pamięci widza. Nie chodzi tylko o komiczne imiona postaci, także dialogi, opisy miejsc czy przedmiotów są często przesadzone lub celowo nonsensowe, co tworzy unikalny rytm i charakter serialu. Takie kreatywne podejście do języka sprawia, że Gumball nie tylko bawi, ale też inspiruje młodych widzów do zabawy słowem, tworzenia własnych wyrazów i eksperymentowania z językiem w codziennym życiu. To element, który wyróżnia go spośród innych kreskówek, bo oprócz śmiechu dostarcza subtelnej edukacji językowej w formie zabawy i kreatywnego myślenia.